Tomasz Kaczyński, dzień dobry, zapraszam na magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń. W gminie Lubicz trwa cykl zebrań wiejskich. W czasie tych spotkań sołectwa uchwalają przeznaczenie przyszłorocznego funduszu sołeckiego. Do podziału jest ponad 703 tysiące złotych. Fundusz sołecki to wydzielona część budżetu gminy, którą mieszkańcy na wrześniowych zebraniach wiejskich przeznaczają na swoje sołeckie potrzeby. Warto zaznaczyć, że wprowadzenie w gminie Funduszu Sołeckiego wcale nie jest obowiązkowe, niemniej w gminie Lubicz funkcjonuje on od wielu lat. W nadchodzącym tygodniu zebrania wiejskie odbędą się w sołectwach Złotoria, Młyniec Pierwszy, Młyniec Drugi i Krobia.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Aż 9 sołectw z gminy Lubicz zgłosiło się do gminnych eliminacji na najbardziej pomysłowy witacz dożynkowy. Piękne konstrukcje słomiane powstały w Lubiczu Dolnym, Grębocinie, Gronowie, Rogówku, Jedwabnie po raz pierwszy, Młyńcu Pierwszym, Młyńcu Drugim, Brzezinku i Mierzynku. Ogrom pracy i zaangażowania, jaki włożono w ich wykonanie, widać na pierwszy rzut oka. Godna podziwu jest także pomysłowość twórców, sołtysów, rad sołeckich, kół gospodyń i wszystkich innych budowniczych. Kto wygrał i będzie reprezentował gminę w województwie? Tego jeszcze nie możemy zdradzić, ponieważ ogłoszenie wyników odbędzie się 13 września. Zwycięzcę poznacie w następnym magazynie.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Urząd Gminy Lubicz wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Lubiczu serdecznie zaprasza mieszkańców do udziału w badaniu dotyczącym ich potrzeb. Badanie jest realizowane w związku z procesem przekształcenia Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Centrum Usług Społecznych. Jest ono dobrowolne, anonimowe i poufne. Udział w nim zajmie około 15 minut. Kwestionariusz można wypełnić online, m.in. na stronie gminy lub stacjonarnie u sołtysów do 15 września. Wyniki pomogą stworzyć usługi prowadzące do bardziej skutecznego wsparcia różnych grup mieszkańców.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
I jeszcze dwie informacje związane z Urzędem Gminy. Działalność gospodarcza mieści się teraz w budynku B Urzędu Gminy Lubicz, który znajduje się naprzeciwko budynku głównego na drugim piętrze w pokoju numer 8. Numer telefonu 56 621 21 66. Urząd Gminy Lubicz pracuje w sobotę 14 września w godzinach od 7:15 do 13:00. Zaprasza zwłaszcza osoby pracujące, którym wygodniej załatwić sprawę w weekend. Uwaga! Tego dnia Urząd Stanu Cywilnego obsługę interesantów prowadzić będzie do godziny 11:30.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
I na koniec informacja dla miłośników dwóch kółek. 15 września gmina Lubicz dołącza do międzygminnego rodzinnego rajdu rowerowego do Sąsieczna. Zbiórka w Lubiczu Górnym przy skateparku o godzinie 10:30. To tyle, jeśli chodzi o wydanie tego magazynu Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Za uwagę dziękuję. Tomasz Kaczyński.